Cześć, tu Kamila.
Cześć, tu Konrad. Witamy wszystkich głodnych wiedzy na naszym kanale. Skoro mamy już bezpiecznie i pięknie posprzątane, zajmiemy się kolejnym świątecznym aspektem, nie mniej ważnym, czyli aspektem kulinarnym. Na osoby z alergią czy nadwrażliwością w tradycyjnych potrawach świątecznych czyha wiele wyzwalaczy.
Nadal funkcjonuje wiele mitów związanych z powiązaniem alergii i atopii. My dzisiaj nie zajmujemy się mechanizmem powstawania atopii i współistnienia alergii, ale osobami, które mają potwierdzoną nadwrażliwość lub alergię na jakieś pokarmy. Do najczęściej uczulających pokarmów należą mleko, jaja, owoce morza i ryby, ale są również osoby, które są uczulone na pomidory, marchew czy jabłka.
Oczywiście podczas przygotowywania świątecznych potraw wiele alergenów możemy po prostu wyeliminować. Mleko możemy zastąpić napojami roślinnymi. Miód, syropem z agawy, syropem daktylowym czy klonowym. Jajka na przykład w ciastach czy deserach, nasionami lnu, aquafabą, czyli wodą po odsączeniu fasoli. Orzechy nasionami słonecznika, ostropestu plamistego, nasionami lnu, płatkami kokosa czy pestkami dyni.
Pamiętajcie, że dieta eliminacyjna na określony pokarm nie spowoduje u Was zlikwidowania wszystkich objawów AZS, ponieważ mechanizm powstawania atopowego zapalenia skóry nie jest tylko i wyłącznie alergiczny. Ponadto nieprawidłowo prowadzona dieta może powodować niedobory oraz niedożywienie, co znacznie obniża komfort życia pacjentów, a jest szczególnie niebezpieczna dla dzieci.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. W kolejnym opowiemy Wam nieco więcej o magii świąt. Głodnych wiedzy standardowo zapraszamy na naszego bloga. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć i do zobaczenia.
Pa!